No i cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. I tak naprawdę zaczynamy tym vlogiem serię żniwną, taką ogólną. Bo jak wiecie, jęczmienie ozime poszły już <laughs> niecały dobry miesiąc temu. I od tego czasu pogoda była mega kapryśna. Cały czas codziennie coś przepadywało. Tak to niestety wyglądało. Mamy dzisiaj już 9 sierpnia. Tak, 9 sierpnia. No niestety od wczoraj zaczyna się robić pogoda. Wczoraj jeszcze trochę padało, w nocy dosyć jeszcze dolało. Ale decyzja, widzę, zapadła nie tylko w GR Patoleta, bo lecę do GR Patoleta, bo koszą rzepak. Widziałem, że drugie gospodarstwo też leci rzepak. Nie wiem ile ma, ale na pewno no trochę ma. No ale cóż, mówi się trudno, trzeba zbierać to co jest, bo no za dobrze to już nie wygląda te rzepaki. Zaczynają się wysypywać. I tak to wszystko niestety wygląda. Dobra, ja już zjeżdżam i widzimy się już na polu. Dobra, jestem na polu, z tego co widzę jakąś przerwę mają chyba na obiad, więc sobie tak dogram do vloga. Nie patrzcie na mnie, jestem nieogolony. Przyznaję się czasu jego, ale dobra. Też no nie opierdzielam się, słuchajcie. U nas walczymy też z tą pogodą, ale to tam więcej w kolejnym vlogu ode mnie z działki, bo nie chcę tak mieszać. No i tak, zobaczcie, mamy tutaj rzepaczek. Tak on się prezentuje. Od spodu jeszcze nie jest jakby wysypany. W sumie może to dobrze. Jak widać są takie jakby przerosty, także leciutko się mógł wysypać. Ale zobaczcie, rzepak zaczynał się otwierać już po tych deszczach. Nie wiem jak tutaj, z tego co widziałem tutaj tylko jedna łuszczyna chyba taka, która chciała się odsypać. O, tutaj zobaczcie jak jest otwarta. No i po prostu rzepaczek już się robił biały.
Widziałem tam na filmie u Jokera, jak ładnie rzepak grad. No w sumie grad wypierdolił rzepak. Wszystko poszło na dół. No niestety jakby przyszło to tutaj właśnie w tej fazie, no to po prostu byłoby już po zbiorach. Także ci, co zdążyli przed tymi ulewami, to naprawdę szacun dla was. Najgorzej to tu mają zboża. Rzepak to tam dzień po ulewie to można jechać, bo jeszcze jak słyszycie jest wiatr, troszeczkę zresztą jeszcze słońce jest. Jakieś chmury już tam idą. I tak to się prezentuje. Ale koszą w końcu, więc tak to wygląda. Znaczy tak to się prezentuje. Kurzy się jak cholera. Po opadach to naprawdę koszenie jest, no moim zdaniem dla nagrywających, gdzieś tam jak jest jeszcze wiatr, no to wszystko, ten kurz leci. Połykam, a to będzie gardło boleć jak skurczybyk. Ale dobra, mniejsza. Kosimy. Troszeczkę tutaj jeszcze na tym polu zostało. Przedzielili, no. Kombajny się rozdzielili. Jeden pojechał już w drugą stronę, drugi też i jakoś to pięknie tu wygląda. Także no nie nagrywam za dużo do vloga, bo co mam wam mówić, jak nic nie wiem, jakie parametry, co i jak. A może też nie będę mówił, jakie parametry. Wystarczy, że gospodarstwo wie i tyle w temacie. <laughs> Jak będę coś wiedział, to dam znać. Także koszą dwa kombajny. Lexion 750. Tak zwany tutaj tygrysek. On ma fajną tabliczkę, tygrysek. Ja mówię na niego tygrysek, no i tak zostało. I tak jest. No i kosi też Mega 360. Oczywiście ze stajni Klasa kombajny. No i tak. Odwozi 6930 Premium z dwiema forśnicami.
Z dwiema czy z dwoma forsznikami. No i też jest drugi John 7830, też z takim samym zestawem jak mniejszy John Deere. No, ogólnie no kurzy się jak smok. Zobaczcie, tu trochę legi były, ale jest pięknie zebrane. Powiem wam, że kombajny Claasa to chyba jeden z najbardziej udanych kombajnów na świecie i tego mi nikt nie powie, że nie. I tego mi nikt nie powie, że nie. <laughs> No.